A jednak upadek.
Dobra, wejście smoka też.
O, aż tak bojowo?
Ja zaraz wracam.
<laughs>
Wejście smoka z dziurawego gumioka.
O, mamy auto?
Panowie?
Ja mam czołg tutaj, jakby ktoś się chciał bić.
Ja lecę samolotem jakby.
Mam auto i nie zawaham się go użyć. <laughs>
Jakby ktoś chciał, to może na mnie się zrespić, podrzucę na F-kę, czy,
Czy gdzie tam chce, nie?
czy gdzie tam chce.
A W by dał radę?
Mm, czeka. No to jedziemy dalej. Ło, panie! <laughs>
Na D proszę, Daniel. Siadam do ciebie i na D.
Ja na B jadę. B przejmę, pojedziemy dalej. Jak przeżyjemy oczywiście, nie? To nie jest takie oczywiste.
No właśnie.
No. <laughs>
<laughs> No właśnie.
Prorok? Prorok, normalnie prorok.
Prorok, prorok.
No.
Czuł, że coś się święci.
Przejęliśmy cel Bravo.
Tak.
Wiecie, pismo nas.
No, tam ktoś bojowo jedzie. Ja.
Przejęliśmy cel Charlie.
Dalej ni huhu. O.
I lecimy, panowie.
O, ale tu świgają?
Przejęliśmy cel Delta.
Na D jest y, chyba wóz albo czołg. Co to tutaj jest?
Na C, na C, na C jakiś pojazd dojeżdża.
Wóz.
Uhuhu, panie. Ale. No, Fiodor wolniejszy.
Flanką E? Co wy na to?
A nie ma, a już tam poszedł.
No czekam na resztę.
Jestem, jestem. Jestem, jestem pod agrestem.
Ja za dwie sekundy będę. I, jest, i no i lecimy.
Zadymione, dzida.
A ja.
Erste Hilfe, nimm schon!
Straciliśmy cel Charlie.
Snajperzyny, snajperzyny.
Uwaga, Daniel.
Dostał?
Dobra.
Dostał. Do góry nasi. Pasuje. O nie, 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 nie. Chałupka się sypie, ale, ale obroniła nas.
Hier, Erste Hilfe.
Coś weszło?
Coś weszło, no.
Tak, tak. Gaz musztardowy.
Znowu samolot.
Für dich, Kamerad. Erste Hilfe.
Jest w tej małej szopce, w tej drewutni. Dobra, mam go.
W drewutni. <laughs> A w kibelku?
Emil, kurwa.
A w kibelku jesteś? O, co tu jedzie? O, motorniczy. O, pojechał.
Jakiś kamikadze.
Długo nie...
Cel Charlie przejęty.
Długo się nie najeździł, chłop.
W sumie, w sumie ten motor można by wziąć. Co to było? Ale mnie wyjął, ty.
To tak napieprza tu.
Straciliśmy cel Alfa.
No właśnie nie wiem.
Nie, nie, nie.
Nine. Widziałem cię, robaczku. Nie schowasz się.
Się zobaczy.
Straciliśmy cel Echo.
Nikomu nie życzę. Zjadłem dziewięć hot dogów z Żabki i od godziny tak sram, że ledwo widzę na lewe oko.
Hanys, ty chyba mnie tutaj w, w ciula robisz z tym jedzeniem.
Przejęliśmy cel Alfa.
A non stop mówi, że, że ty jesz.
O.
A to jest aż niemożliwe, powiem ci. Dobra, zadymimy i podchodzimy na E.
Ja pierdolę.
Dobra, jestem. Musiałem, że tak powiem, rozprostować gnot.
Ja mam sto dwadzieścia osiem K D chlop slaska jak mur, wychowane na slaskich roladach, żurku i węglu.
Skoro tak... Tak mówisz...
Wow, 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 wow.
Jeszcze L.
Idę, idę. To może i tak jest. Tu trup już, <laughs> myślałem, że...
Co?
Tu jesteś, robaczku. O, coś tu jeszcze ciśnie.
Gdzie?
O, samolot.
Co? Dyrektor? Że co?
Braucht jemand Erste Hilfe?
Aha. No dobrze.
Snajperzy cisną.
Co to było?
No właśnie nie wiem.
Dziękuję.
Aha.
Snajper, snajper, snajper. Mój ci on.
<laughs> Mój ci.
<laughs>
I chusta na głowę.
O.
Leży na, leży na tym.
Soll ich deine Wunden versorgen?
Na górce. Dzięki.
Spoczko. Ale.
Kuźwa.
Kurwa, przyda mi się pomoc. Tutaj jestem medykiem, a tu jest czołg. Przy delcie.
No, ja mogę ci pomóc, ale też jestem medykiem. <laughs>
No. Lepsza taka pomoc niż żadna.
No wiadomo.
Ten tu z pompką zestrzelił. Hmm, dobra.
Ale. Ale, ale.
Jo nie będę.
Coś to mi się nie klei.
Po lewej.
Aha.
Uuu, panie. Ale mnie potraktował.
Bohatera prądem?
Nie? Tak be na bezczelnego.
<laughs> Bohatyra prądem. No nie, kobieta mnie bije.
Tracimy cel Delta.
<laughs>
Kurza stopa, tego nie wziąłem.
Chodzę na tylko.
Automatico. No, pod moim trupem, na dole. To jest już na...
O, o, o.
O, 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 o. O, czo o czołg.
To mnie zabić.
<laughs> Ej, o
O, kurwa.
To ja.
czołg. <laughs>
To samolotem tak sobie strzelił, ty.
Gdzieś upiór?
O, panie czołg.
Kurde.
Cel Charlie utracony.
A to Meksyczek pancerny.
Ja, ja, to ja.
Meksyczek pancerny.
Ich sehe mir die Wunde an.
Ale poleciał.
O, jest.
Co tu się po porobiło?
Nie wiem.
Co wy tu robicie?
Przejęty.
Wstawać!
Tak. Dziękuję.
Nie wydurniać się.
Proszę. No.
Ta, wilka zapiecie, gleba zimna.
Czołgu tam jest chyba.
To nasz.
Jest, jest, ale też jedzie nasz.
Nie, nie, tam jest ten, ten, ten ruski jest też.
Aha.
Czołg.
Trzymaj smoki.
Danielu, dzięki najlepszy jesteś.
Mam go.
Pięknie. Brawo ty.
Dobra, lecimy teraz.
Kurwa.
Urwał i urwał.
Uważaj, Daniel, po twojej lewej.
Po lewej, po prawej.
Znowu Delta?
Multum tu jest. Ojej, zginę chyba.
Okej.
No. Łoż ty.
Czy jakiś zbiornik co mnie leżał, to wybuchny.
No, wybuchnął, no.
Wybuch, wybuchnął, no wybuchnął.
Wybuchnął, ja też wybuchłem.
Dobra. To był takie jep. <laughs> Ale jest anima, no jak, jakby kto, nie? <laughs> Kto nie jak kto, ale jest anima.
A nie ma to zawodowy medyk.
Zbiornik wyjebał, nikt nie widział, ale anima jest.
Ale anima przeżył, nie?
Nie.
Nie, może przeżył jak przeżył.
To się podniósł.
Chodzi o to, że zawsze jest.
Patrz, no. Nie trzeba go udziubać. Daj. Dziabnij go.
Hier, Erste Hilfe.
Gdzie on siedzi?
Dobra, nie żyje. Jest umarty.
A, do górki. Cofnij się, anima na dół. Dzięki.
Kurde, jak tu się niedobrze jeździ czołgiem.
A to Daniel też jest medyk.
O, bo się dawno nie jeździło.
Nie, tutaj po tych, wiesz, wertepach pomiędzy C i D to nie jest dobry teren na czołg.
Tylko nie mam jakiejś...
Mhm.
I że tak zapytam...
Kurde, dziewiętnaście.
Halo, że tak zapytam grzecznie.
Dobra, rozwalili mnie.
A co my, jakiś ty zespół P C K jesteśmy, czy same medyki?
Dobre.
Taka, taka mapka. <laughs>
Taka mapka, o. No dobra.
Aj, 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 aj. P C K. <laughs>
<laughs>
I uważaj, upieruje, leży w tym w dołku.
O la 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 la. O, skipper.
Gdzie mi tu zakładasz?
Danielu, poproszę.
Już idę.
Przejęliśmy cel Delta.
Dziękuję.
Tylko uważaj, bo to jest gorąco.
Bist verletzt. Ich kann dir helfen.
Tak jest.
Erste Hilfe, greif zu, Mann!
No właśnie. Nie, no nie ściągaj mnie. Ochujałeś?
Nie posłuchał.
Uważaj, medyk jest tam, tej, tej snajper na dole leży.
Ich flick dich zusammen.
Już chyba nie leży. Dobra, koniec.
Ale ich tu jest.
A gazem tu zawalili.
Y, tam gdzie... Czekaj, to jest.
Na, ma na moim trupie jest, uważaj.
Meksyk, pod... przed, przed tobą jest w dołku. Centralnie leży, kurwa, cały czas. W dołu.
O kurza stopa,
Dziękuję bardzo.
A,
no.
A.
pomściłem cię, pomściłem cię od razu, tak normalnie, widziałeś ty?
Dzięki, dzięki, dzięki. No. Ostro było, ostro.
Normalnie, pomściłem cię. Pogromca.
<laughs>
<laughs> Mówię, że będzie wejść się smoka. <laughs>
Tak jest. Z buta wjechałeś im.
Nie chcą się dać zabić dziś coś.
Ty, no ale oni chyba się wzięli na mnie, ty. Nie uważaj. To właśnie nie musisz uważać, tylko wolny jest.
A.
Tylko wolny jest uważaj. Medyk.
Dobra, trzeba to, trochę to obejść, bo to bez sensu.
Tak, bo jest obstawiony cały przód.
No.
Trzeba obejrzeć mapę.
Ale go przyjechał.
No.
Ja z czego wziąłem? <laughs>
Dobrze.
Trzeba się
Piękności.
Połowa bitwy za nami. Mamy przewagę.
Siedzę na chacie, pochowani.
Czekaj, zadymię. O, ale mnie ściągnął snajper. Z daleka. Się położył i...
Czy to dobre, ja teraz mogę używać tego, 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 to podjedź gdzieś tam, gdzie czołgi są, to będziemy w nich strzelać.
Te, tego, tego?
<laughs>
Elegancko tego.
No. <laughs>
Mówiłem, że kupiłem sobie buta tego i tego też.
<laughs>
Mam papuga tego.
Dobra, lecimy na F-kę? Smoki?
Takie eleganckie były.
U, u, u.
Gram z Battlefielda tego. I tamtego.
Tego, tego.
No uparli się chyba dziś.
Ich krieg dich wieder hin!
Ale to było oblężenie.
Tego.
Dobra. Smoki, dawaj.
No i jedno tak dla zasady, żeby wiedzieli, że przyjechaliśmy.
No kurza stopa, no. Z tyłu.
Patrz.
Ale tu jest ludzi, ja pierdolę. I czołg.
Tego.
Tego, tego.
O, a my sobie elegancko bierzemy F-kę tego.
Tego, tego i tamtego.
Tamtego.
A to babcia się...
Pułapka tu jest tego, pułapka, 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 pułapka tu jest.
Uwaga, nie, nie, nie.
Co wy tam robicie? Oszaleliście?
Nie no, ja to rozbrajałem.
Tak, tak. Własną skórą. Własnym ciałem. Mamy gości.
Ale nie proszone.
No. Ale się nie chce pokazać. Wstydzi się.
Jest, tu, z tyłu.
Hehe. Jest jeszcze jeden gość.
Jeszcze gdzieś muszą być.
Oni z respa pójdą, wiesz?
Jest, jest, jest. Zaznaczyłem go.
Ładnie.
Nie wiesz.
Dostałeś go do niego?
Dobra, na E chodźcie.
Jest. Leży.
Patrz, nie widziałem go, ty. Tak się zlaustłem, że...
P R nam biorą? Jak to się dzieje? Coś dużego musiało tu przyjechać. Ty.
Aj, gaz.
Gaz, gaz, gaz.
O ty.
Jest czołg.
Czołgista kropka p l.
Gazem, nie? O nie, to nie do mnie tak. Do mnie nie.
Zbliża się pociąg pancerny wroga.
No dobra. A czyste? Do góry są. Na wzgórzu, nad E.
Nie mogłem ściągnąć maskę.
On jest, on jest tam wszędzie.
Wszędzie są.
Everywhere?
Mhm.
Spokojnie, ja też tu jestem.
Ależ. Dobra, już weszli na E. A gdzie wy jesteście?
A na F.
A wy koczujecie na E? Na F C.
Cel Alfa utracony.
No tak, bo nam biorą, jak już tu jesteśmy, a oni nam biorą.
No to za, co za zbóje, no.
Przybył pociąg pancerny wroga.
Kein Problem.
Bist verletzt. Ich kann dir helfen.
Straciliśmy cel Bravo.
Nie wiedziałem, czy to jest nasz, czy nie. Idę, idę. Nie strasz.
Jeden z drugim biegnę, patrzę tylko na numerki.
No nie, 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 nie.
Ten pociąg znowu nam nabro, nabroi, nabroi tutaj. A psa ci nabroi i poleci.
O.
Trzeba się zabijać.
No ale drugi jeszcze był, no. Co za dzikus.
Tracimy kontrolę nad celem Foxtrot.
Już?
Tak. Już.
Już, już.
<laughs>
Żeby nie ten kurz, to by było już.
Ale czyścić mi nie widzę, ładnie, ładnie. Tam na wzgórzu też panowie czyszczą. Ty, a on na moim niebie sobie lata. O. No kurwa mać. Chciałem wziąć ten motor, a mi go zneutralizował. Dziękować. Co robimy? Idziemy A B czy na F K? Pany?
No ja jestem na F byłem.
Ja bym się chyba wrócił na to E.
No właśnie tu jest pociąg i w ogóle zaraz będą nam zjechać.
Na E? No to dobra. Trochę daleko tam jestem, ale... Ale spróbuję.
Czołg jedzie na E.
Czołg jedzie na E.
Chyba.
Czołg idzie na E. <laughs>
Poproszę. Oj, dziękuję. Oj, tak mnie przysypało.
Straciliśmy cel Charlie.
Dziękuję za podniesienie.
Dobra już. Medyków tu nam dostatek.
Ale to dobrze, że deszczem padnie i teraz będzie mgła.
Na, na, na dojebanie jest, uważaj. O, pięknie.
I nie będzie.
No nie mogę przeskoczyć przez murek.
Tu jest ten pociąg, nie? To nie jest dobry pomysł. To raczej z tych gorszych pomysłów bym powiedział. Dobra, ja biorę jakiś motor i, i chyba na, na alfę jadę. Jak będzie? O, tu jest jakiś motor. Ale czy ja nim wyjadę? Raczej nie. Musiał sobie ten autko musiało się. O, tu jest, tu jest motor. Dobra. Ja spadam stąd.
Daniel?
Dobra, jedź.
Spokój.
Jedź, jedź. Zabiorę swój. Kurwa mać. Czekaj.
Cel Bravo przejęty.
Pociąg pancerny.
No nie, chciałem wejść.
No już prawie, prawie, panowie.
Gdzie ja jadę w ogóle, jak nie?
Zaraz mnie ten pociąg tu ściągnie,
Właśnie, gdzie jedziemy?
Misa, misa pociąg, przyjeżdżam do
nie? O, tak mówiłem.
motorem wzmocniony.
To mi się sketch Daniel przypomniał, to wejścia to. To ten balcerzak co był.
Jacek Balcerzak?
Ja chciałem tylko wejść i wyjść, no!
A ja weszłem i wyjść nie mogę.
Cel Alfa przejęty.
Śmieszny sketch.
A mi motor odjechał. Sam jedzie. <laughs>
Technologia!
<laughs>
Dobra, wio. W sumie, w sumie, oj.
Ojej.
W sumie E już nikt, nikt nie wziął, nie?
Nie no, żeby zniszczyć ten pociąg pancerny samemu, to... Nie wiem z czego.
Oznacz E, jak możesz.
E? Już.
Tak. Bo tu sam, sam jestem.
Przejęliśmy cel Charlie.
Jakie są?
O, już nie.
Kevin też był sam i dał radę.
Nie? Uważaj.
Au.
Co to pruje?
Hier, erste Hilfe.
Nie wiem, jakieś coś szybsze. Strzela szybciej jak snajper. O, tu na górce do góry z tyłu jest.
Snajper, snajper, tył, snajper.
Do góry jest, na górce, uważajcie, z tyłu.
Ależ.
Kur.
Ci podniosłem, ale
Ten to trafił, no ale nie, nie zdało rady.
nie zdał egzaminu, nie? <laughs>
No nie no, samolot był lepszy.
No był. Bezapelacyjnie. A nam, A wzięliśmy, B wzięliśmy. No dobra.
Pociąg na C.
Tracimy kontrolę nad celem Delta.
Ten kurwa poza mapą leci. Co za ty.
Ależ. Co za dzik.
Teraz będzie jeździł tym pociągiem po całej mapie i będzie psuł nerwy, nie?
No teraz tak. O nie. On jest na B, a jeszcze się zespiłem. O, panie.
Cel Bravo utracony.
Zobaczcie, duży czołg.
Wow, to pod ten czołg.
No.
Duży czołg. No nagle taki wyjechał, za, za narożnika sobie wyjechał.
No. Czołg, koń. Cały arsenał.
Kurwa.
Ha, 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 co tu się ze saperki mi pobił?
Kotki dwa na alfę idą. Trzeba ich tu odpowiednio przywitać.
Gdzie oni?
Koniowaty?
Tracimy cel Alfa.
Nie no, biorą to alfa.
Kobyła tam jeździ.
Hmm.
No ja tam obiłem ją dosyć konkretnie.
Ten tutaj nie żyje.
Uwaga, Daniel, uwaga, uwaga. O, o, jeszcze jeden był.
Wiem.
Soll ich deine Wunden versorgen?
Dziękuję.
Damit kommst du auf die Beine.
Proszę bardzo.
Gdzieś tu drugi był, powinien być.
Patrz tego!
Straciliśmy cel Delta.
A, jest.
Zabity, zabity.
Dobra.
No, skórza stopa. Dziękuję jeszcze raz.
Dziabnij go. O.
Jeszcze na tyłach ktoś jest tu.
Jest, jest, bo
Chyba.
Tutaj z tyłu jest.
przejmują.
Tutaj z tyłu jeszcze jest Paweł. Jedzie coś pokazało na mapce nawet czerwonego jeździ.
No patrz, jak mnie wycisnął, no.
Dobra, B czyste.
Thompsonem.
Jest, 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 tutaj jest.
O, <laughs> ktoś go dokończył.
Ja go zabiłem tutaj tego jednego.
Pięknie. Dziękować.
Erste Hilfe, greif zu, Mann!
Przejęliśmy cel Bravo.
No to co? Jedziemy dalej, nie?
No.
Cel Charlie utracony.
Charlie, Charlie, Charlie.
Kurka, w, te, w tej szopce na B jest. Przy tej szopce biega.
Kurka, wiewiórka.
Tu z tyłu w tym małe?
Przy torach te.
No wskakuj mi, chłopie. Nie chciałby przeskoczyć.
Przy torach tej małej szopce. Dziękuję.
Aj, aj, aj.
Ale urwał. A nie ma, trzymaj.
U, samolot. U.
No nie wierzę.
<gasps> Trzymaj tam.
Snajper z tyłu.
No patrz, jak tutaj cisną, no. Nie idzie ogarnąć.
Kobyła, kobyła, kobyła.
Koń, koń, koń.
Koniewaty?
I samolot. Nie.
Ale oni tu się...
Amunicja by się przydała.
Medyko!
Uważaj dalej, bo leży przed...
Gdzie?
Dobra, pociąg popłynął się.
Nie podnoś, nie podnoś, bo tutaj gościu.
Ja
Boże,
Jest ich na B.
pierdolę, ty.
pociąg jedzie upiór.
Oj, oj, oj.
Uła.
Dobra, wzięty. Ale tu coś jeszcze jest. Drugi. Tam jeszcze są.
Kurwa, skasowałem medyk tam.
Jeszcze. Najlepsze jest to, że mi się ammo kończy.
Masz dwóch, Daniel, przed sobą.
Pa mi go ktoś zdjął, no.
Sorry.
Do góry jest, do góry.
To ja byłem na nim, sorry, ale nie widziałem, że biegniesz na niego.
Spoko. Luźno.
Myślałem, że nie dobiegniesz.
Tak.
O.
A tam mi chodziło, że myślałem, że nie dobiegniesz do niego.
Prise, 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 prise. Mm, będzie prise. Już. Poleciało.
Dobra. Na co urasujecie?
Pograliśmy.
O. <laughs>
No.
Scena dzisiaj należy do nas.
Nie no to...
No, typowo.
Piąty raz z rzędu. <laughs>
Uuu, Daniel. Wynik drużynowy.
Ja jestem?
Filar.
O proszę, o proszę.
A, elegancja Francja.
Filar.
Mm-hmm.
<clears throat>
Tak to leciało.
Jakby co, to do mnie nie mówcie teraz, bo zaraz na chwilę wychodzę.
<laughs> Dobrze.
Żeby nie, chodzi, nie, nie, chodzi mi o to, że będziecie coś do mnie mówić, a ja nie będę się odzywał, nie?
Na razie do mnie nie mówcie.
<laughs> Nie mówcie do niego.
Nie mówcie do mnie nic, w ogóle.